Sposoby na poprawę wzroku bez okularów. Oczy mówią więcej niż słowa kiedykolwiek mogłyby wyrazić. Pomagają nam doświadczyć świata, absorbując ogromną ilość informacji, takich jak kolory, ruchy, kształty i wiele innych, aby nasz mózg mógł je przetworzyć i odpowiednio zareagować. Są jak okna na świat zewnętrzny. Nasze oczy działają od momentu, gdy się budzimy, aż do momentu, gdy idziemy spać. Niestety, najczęściej traktujemy je jako coś oczywistego. Wzrok może pogarszać się z wiekiem, ale istnieją również inne schorzenia, które mogą do tego przyczynić. Jak więc dbać o oczy i poprawić wzrok bez okularów? To jest właśnie to, o czym będziemy mówić w dzisiejszym filmie. Zanim przejdziemy dalej, zauważ, że wszystko, co zostało wspomniane w tym filmie, jest obiektywne, zweryfikowane i sprawdzone przez wykwalifikowanych specjalistów medycznych. Mówiąc to, porozmawiajmy o 12 sposobach na poprawę wzroku bez okularów. Odwiedzaj regularnie swojego okulistę. Najlepszą ochroną jest profilaktyka, więc nie pomijaj regularnych badań wzroku, nawet jeśli jesteś pewien, że twój wzrok jest w porządku. Rutynowe badanie wzroku może być najlepszym sposobem na wykrycie ukrytych lub rozwijających się chorób, które mogą wpłynąć na twój wzrok w dłuższej perspektywie. Na przykład jaskra nie daje objawów, ale jeśli nie zostanie wcześniej wykryta, może prowadzić do ślepoty. Ale do jakich okulistów należy regularnie chodzić? Są dwa typy. Po pierwsze, okuliści specjalizujący się w opiece nad oczami, to znaczy zapewniają ogólną opiekę nad oczami, leczą choroby lub przeprowadzają operacje, jeśli jest to konieczne. Następnie są optometryści, którzy mogą zapewnić ogólną opiekę nad oczami, zdiagnozować i leczyć niektóre schorzenia oczu, ale nie wykonują operacji oczu. Jeśli nigdy wcześniej nie miałeś badania wzroku, oto czego możesz się spodziewać. Omówienie osobistej i rodzinnej historii medycznej, testy wzroku, sprawdzenie, jak twoje oczy współpracują ze sobą, testy ciśnienia w oku i nerwu wzrokowego, badanie mikroskopowe po rozszerzeniu źrenic. Badanie wzroku samo w sobie nie poprawi twojego wzroku, ale uchroni cię przed problemami. To pierwszy krok do lepszego widzenia. Sprawdź historię zdrowia swojej rodziny. To kolejna forma profilaktyki, która może pomóc uniknąć problemów zdrowotnych związanych z oczami. Niektóre choroby oczu są dziedziczne, więc lepiej zapytać o historię zdrowia oczu w swojej rodzinie. Wiedząc o tym, możesz podjąć odpowiednie środki ostrożności. Niektóre dziedziczne schorzenia oczu to zwyrodnienie plamki związane z wiekiem, neuropatie wzrokowe, jaskra, zaćma i krótkowzroczność. Nie obwiniaj swojej rodziny za to. Tak się dzieje, a lepiej być tego świadomym. Myj regularnie ręce. Zazwyczaj mamy nawyk pocierania oczu rękoma, co może być dość niebezpieczne. Nasze ręce mogą przenosić wiele zarazków, a pocieranie oczu może prowadzić do infekcji, od zapalenia spojówek po coś gorszego.
Dzięki dobrej higienie możesz zmniejszyć to ryzyko. Niemniej jednak, lepiej dwa razy się zastanowić, zanim zaczniesz pocierać oczy. W zależności od ciężkości, niektóre infekcje oczu mogą naprawdę wpłynąć na twój wzrok. Dlatego, jeśli chcesz utrzymać ostrość wzroku, przestań je tyle pocierać. Noś okulary przeciwsłoneczne. Okej, tytuł tego filmu mówi bez okularów, ale nie mieliśmy na myśli okularów przeciwsłonecznych. Okulary przeciwsłoneczne są bardzo ważne dla zdrowia Twoich oczu. Noszenie okularów przeciwsłonecznych to w rzeczywistości jeden z najważniejszych sposobów na poprawę wzroku. Ich główną funkcją nie jest modny wygląd, ale ochrona przed szkodliwym działaniem promieniowania UV. Długotrwała ekspozycja na palące słońce może osłabić Twój wzrok. Okulary przeciwsłoneczne mogą również Twoje oczy przed poważniejszymi schorzeniami, takimi jak zwyrodnienie plamki żółtej i zaćma. Wybierając okulary przeciwsłoneczne, upewnij się, że sprawdziłeś poziom ochrony. Powinny blokować 99% promieniowania UVA i UVB. Stylowy wygląd to za mało. Przestań palić. Palenie jest zwykle podejrzane o choroby płuc lub serca, ale wiele osób nie zdaje sobie sprawy z szkodliwego wpływu palenia na wzrok. Badania pokazują, że palenie zwiększa ryzyko zaćmy, jaskry, zwyrodnienia plamki związanego z wiekiem, retinopatii cukrzycowej i zespołu suchego oka. To całkiem długa lista schorzeń oczu, aby kontynuować palenie, prawda? Badania pokazują, że palacze mają 3 do 4 razy większą szansę na rozwój zwyrodnienia plamki związanego z wiekiem. Ponadto ciężcy palacze, którzy palą więcej niż 15 papierosów dziennie, mają 3 razy większe szanse na rozwój zaćmy niż osoby niepalące. Jeśli chodzi o jaskrę, badania potwierdziły silny związek między paleniem a nadciśnieniem, zaćmą i cukrzycą. Wszystkie trzy mogą prowadzić do jaskry. Ponadto palenie jest czynnikiem ryzyka cukrzycy. Osoby z cukrzycą również powinny przestać palić, w przeciwnym razie będą miały trudności z kontrolowaniem choroby. Zespół suchego oka jest 2 razy bardziej prawdopodobny u palaczy niż u osób niepalących. Więc przestań palić, jeśli chcesz poprawić swój wzrok i ogólne zdrowie. Uda ci się. Dodaj więcej migdałów do swojej diety. Migdały są bogate w witaminę E, która jest znana z opóźniania zwyrodnienia plamki żółtej i przyczynia się do zdrowia oczu. Pacjentom z zaćmą zaleca się przyjmowanie suplementów witaminy E, aby chronić przed uszkodzeniem komórek. Migdały są również bogate w białko, które może pomóc w naprawie tkanek i ochronie przed opadającymi powiekami. Mangan w migdałach pomaga również w walce z wolnymi rodnikami, a fosfor i ryboflawina przyczyniają się do lepszego zdrowia nerwów i mniej zamglonego widzenia. Ponadto migdały są naturalnym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3, które są doskonałe do poprawy wzroku, pamięci i koncentracji.
Jo, jo, jo.
Ogranicz czas spędzany przed ekranem i rób regularne przerwy. Patrzenie na ekrany przez wiele godzin może powodować wiele problemów z oczami. Pracuj w sesjach i rób regularne przerwy. Spójrz z dala od ekranu komputera, aby chronić oczy przed zespołem suchego oka, zamglonym widzeniem, bólami głowy oraz bólem pleców, ramion lub szyi. Jeśli twoja praca wymaga spędzania długich godzin przed laptopem, spróbuj używać okularów do komputera. Dostosuj ekran, aby twoje oczy były na równi z górną częścią monitora. Staraj się wybierać ekrany antyodblaskowe i ergonomiczne krzesła, które będą cię wspierać podczas całej sesji pracy. Kiedy patrzysz na ekran komputera przez wiele godzin, zapominasz mrugać. Więc jeśli twoje oczy zaczną wysychać, używaj sztucznych łez. Najważniejsze ze wszystkiego jest jednak odpoczynek dla oczu i odpowiednie nawodnienie. Co 20 minut oderwij wzrok od ekranu i spójrz przez okno w dal. Jeśli chcesz, możesz ćwiczyć zasadę 20-20-20. Co 20 minut przestań patrzeć na komputer i spójrz na coś oddalonego o 20 stóp, około 6 metrów, przez 20 sekund. Wstawaj z krzesła co 2 godziny i rób 15-minutową przerwę między sesjami. Jeśli to zrobisz, nie tylko ochronisz oczy, ale także poprawisz koncentrację i wydajność, a także poczujesz się lepiej pracując przy komputerze. Zdobądź zalecaną dawkę karotenoidów. Karotenoidy to klasa fitoskładników obecnych w komórkach wielu roślin. Są to zasadniczo pigmenty, które nadają niektórym warzywom ich żywe kolory, takie jak żółty, czerwony czy pomarańczowy. Według przeglądu naukowego z 2013 roku karotenoidy luteina i zeaksantyna są kluczowe dla zdrowia oczu, ponieważ wspierają dobrą wizję. Aby uzyskać zalecaną dawkę luteiny i zeaksantyny, możesz zwiększyć spożycie zielonych i liściastych warzyw. Suplementy również są dobrym pomysłem. Można je znaleźć online lub w aptekach. Regularnie sprawdzaj swoje zdrowie. Mówiąc o zdrowiu, nie mamy na myśli tylko zdrowia oczu. Niektóre przewlekłe choroby mogą prowadzić do pogorszenia wzroku lub nawet jego utraty. Jedną z nich jest cukrzyca. Wysokie ciśnienie krwi i stwardnienie rozsiane również mogą wpływać na twój wzrok. Możesz leczyć nadciśnienie za pomocą dobrej diety, ćwiczeń, a nawet leków na nadciśnienie. Unikaj wszelkiego rodzaju przewlekłego stanu zapalnego, ponieważ może to powodować problemy z oczami. Na przykład zapalenie nerwu wzrokowego może powodować silny ból, a nawet utratę wzroku. Jeśli nie możesz zapobiec chorobom takim jak cukrzyca czy stwardnienie rozsiane, przynajmniej powinieneś je kontrolować, utrzymując zdrowe nawyki i stosując się do przepisanych leków.
Ogranicz spożycie alkoholu. Alkohol może osłabić mięśnie oczu, powodując trwałe uszkodzenie nerwów wzrokowych, co może poważnie zakłócić interakcję między mózgiem a oczami. Skutkiem tego będą migreny, nadwrażliwość na światło i zamglone widzenie. Z czasem alkohol może prowadzić do trwałej utraty wzroku i ślepoty. Dlatego, jeśli chcesz naturalnie poprawić wzrok, ogranicz spożycie alkoholu. Jedz więcej jagód. Jagody mają silne działanie przeciwutleniające, przeciwzapalne i stabilizujące kolagen, co wspiera funkcjonowanie i zdrowie oczu. Dodanie jagód do swojej diety może poprawić wzrok, wzmacniając naczynia krwionośne z tyłu oczu. Jagody są również bogate w antocyjany, które pomagają obniżyć ciśnienie krwi i zwalczać przewlekły stan zapalny w organizmie. Twoje tętnice będą chronione przed blokadami, a tym samym dostarczą wystarczająco tlenu do siatkówki. Ponadto jagody są pyszne. Możesz je jeść o każdej porze. Utrzymuj zdrową i zrównoważoną dietę. Pod koniec dnia czujesz się tak dobrze, jak jesz. Zdrowie oczu i dobry wzrok zaczynają się od jedzenia na twoim talerzu. Twoje oczy pracują od 12 do 18 godzin dziennie, więc dostarczaj im składników odżywczych, kwasów tłuszczowych, omega-3, luteiny, cynku i witamin, których potrzebują. Twoja dieta powinna zawierać odpowiednią ilość zielonych warzyw, takich jak szpinak, jarmuż i boćwina. Powinieneś również jeść dobrą ilość łososia i tuńczyka. Nie zapominaj o jajkach, fasoli i orzechach. Cytrusy i soki dostarczą witamin C i E, których potrzebują twoje oczy. Pij dużo wody i zielonej herbaty. Po pierwsze, musisz się odpowiednio nawodnić, aby twoje oczy nie wysychały. Po drugie, potrzebujesz wszystkich możliwych flawonoidów, aby zwalczać wolne rodniki, które mogą powodować wiele chorób oczu. Twoja mama miała rację, nalegając, abyś jadł marchewki. Są bogate w beta-karoten, który pomaga utrzymać zdrową i przejrzystą rogówkę, chroniąc komórki twoich oczu. Ponadto marchewki są bogate w luteinę, a już widzieliśmy, jak ten fitoskładnik jest ważny dla twojego wzroku. Jeśli chcesz mieć silne oczy, musisz zapobiegać niechcianym wypadkom, utrzymywać oczy w dobrym stanie, chronić je przed zarazkami i infekcjami oraz dostarczać im niezbędnych składników odżywczych i witamin do prawidłowego funkcjonowania. Nie zapominaj o regularnym sprawdzaniu zdrowia oczu. Profilaktyka jest lepsza niż leczenie. Do następnego razu dbaj o zdrowie swoich oczu. To jest nagroda. Podobał Ci się ten film? Kliknij przycisk Lubię to i subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Dziękujemy za oglądanie. Twoje dobre samopoczucie jest naszą misją.